Witajcie. Wreszcie znalazłem jakieś dwa grzyby jadalne. Pierwsze grzyby jadalne w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Nie licząc jakiegoś tam maleńkiego muchomorka sprzed trzech tygodni. Jeden, drugi, dwa gołąbki zielone. No, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Takie się pojawiły pierwsze. Zbieram, biorę do domu. Skrobię tam do zupy mogą wpaść, albo do jajecznicy. No a kawałek dalej już w ściółce gołąbek czerwony, spory, ładny, tylko że korzeń ma czerwonawy. Spróbuję, ugryzłem kawałek, czy jest gorzki, czy nie. Nie jest gorzki. Zatem też jest jadalny. Zabieram go tu trzy gołąbki. No, od czegoś trzeba zacząć zbieranie w tym roku dwa tysiące dwudziestym drugim.